W tym roku Jarmark Jagielloński jest nieco inny niż w pozostałych latach. Zawsze był postawiony głównie na rękodzieło oraz na bardzo duże ilości jedzenia. W tym roku jest mnóstwo zabawek. Bardziej zabawkarski jest jarmark. No, nie ma co ukrywać, jest troszeczkę mniejszy niż był w pozostałych latach. Jest mniej wystawców, ale szczerze mówiąc nie odczuwa się tego za bardzo, gdyż jarmark posunął się bardziej w stronę krakowskiego przedmieścia, natomiast sam plac zamkowy został troszeczkę zmniejszony.